Cześć! Witam z Lillehammer. Dzisiaj dzień nagrywania filmików, kilka filmów nagram. A to dlatego, że jutro przemieszczam się. Opuszczam Lillehammer. Dzisiaj o wdzięczności. Napisałem kilka dni temu takiego posta na Facebooku. Zatytułowany był Wdzięczność. Chciałem go tutaj niniejszym przeczytać. Przygotowany jestem. Nawet podświetlenie jest większe na komórce, żeby się łatwo czytało w słońcu. Wdzięczność to pozytywna cecha. Muszę tego selfie sticka jakoś trzymać. Także tego. Wdzięczność. Minęło już ponad cztery i pół miesiąca przeprowadzko podróży. Dlatego też dzisiaj chciałbym podziękować za to, co się wydarzyło. Uśmieszek. Dziękuję za to, że mogłem zobaczyć wiele wspaniałych miejsc w Szwecji i Norwegii. Mimo trudności, których było nadspodziewanie dużo, wciąż jestem w grze, a przeprowadzko podróż wciąż trwa. W zasadzie można cały ten czas uznać za sukces, bo skoro przeprowadzko podróż, podróż opiera się na trzech elementach: jeden. Zarabianiu i odkładaniu, dwa. Medytacji, trzy. Montażu filmów, no to mogę śmiało powiedzieć, że wszystkie te trzy elementy w dość zbalansowany sposób były i nadal są obecne w tym moim życiowym wyzwaniu. Przeżyłem dokładnie to, co przeżyłem. Miałem teraz dużo czasu i sposobności, aby nakręcić masę ciekawych filmów. Miałem i nadal mam gdzie montować filmy i sprawia mi to nadal radość. Miałem i nadal mam wsparcie rodziny, przyjaciół, społeczności na Facebooku i na YouTubie. Dzięki temu łatwiej mi się żyje w trudnych momentach. Miałem i nadal mam możliwość spędzać czas pod namiotem w Trondheim i Lillehammer. To wspaniałe doświadczenie móc żyć i medytować stale po trzy, od trzech do pięciu godzin na dzień, będąc otoczonym tak nieskazitelnie piękną przyrodą. Przesiedziałem swój pierwszy dwudziestodniowy kurs w medytacji Vipassana w Tribel, który również był ważnym motorem napędowym tej przeprowadzko podróży. Mogłem pracować w Szwecji, a za chwilę, mam nadzieję, rozpocznę kolejną pracę w Norwegii. Trwam w tym pięknym, choć nie zawsze łatwym procesie. Po mroźnej nocy wstaje słońce i ogrzewa moje ciało. Już szósty dzień z rzędu realizuję trzydziestodniowy program siedmiu minut wyszenia na drążku na tutejszej siłowni zewnętrznej i każdego dnia dodaje mi to sił. No, tu akurat to już nie, nie jest szósty dzień, tylko trzynasty akurat. Wiele lat temu odkryłem medytację Vipassana, bo bez niej realizacja tej wizji przybierałaby pewnie zupełnie inne kolory. Być może zakończyłoby się to wcześniej, być może gdzieś nie dałbym rady, gdzieś puściłyby mi nerwy, czy bym się po prostu przeziębił, zabrakłoby mi sił.
Spotkały mnie też wszelkie trudności, bo choć ich nie oczekujemy, to gdy przez nie w spokoju przebrniemy, to widzimy w tym wszystkim większy sens. Odkryłem wioskę olimpijską, gdzie pracują przewspaniali ludzie. W miejscu tym co parę dni biorę prysznic i mogę pracować w spokoju na laptopie. Mogę słyszeć absurdalny śmiech tutejszego dealera, z którym na dworcu prawie codziennie współdzielimy przestrzeń. Każdy ma swoje codzienne zadania, które realizuje. Ja piszę, montuję filmy, szukam roboty i ładuję telefon, a on śmieje się, próbując zwabić potencjalnych klientów. Wydarzyło się to wszystko, co się wydarzyło. Dziękuję za wszystko o wielkim, jak i małym zasięgu. Jest to właśnie ten czas. No, odkryłem pod koniec nagrywania filmu, że lepiej jak y, mam komórkę wyżej. <laughs> hmm. Ale nie będę powtarzał tego filmu, filmiku, nie będę nagrywał jeszcze raz, bo on właśnie jest taki. On jest, za, on jest o tym, żeby być wdzięcznym za to, co nas spotyka i co się wydarza aktualnie w życiu. Mogą być to jakieś wielkie nawet trudności, natomiast mm, to wszystko jest po coś. I jeżeli trudności rozłożymy na czynniki pierwsze, no to pozostaje po prostu dana chwila. Pozostaje ciąg danych chwil, które, które są do, do przeżycia, do przepracowania. A w danej chwili po prostu wystarczy być spokojnym, zrównoważonym, uważnym i wtedy, wtedy trudne chwile nie są trudnymi chwilami. Wtedy trudne chwile z pomocą myślenia takiego o wdzięczności za to, co nas spotyka również, są czymś, co nas wzniośla. Jest takie słowo? <laughs> Polecam wdzięczność, wdzięczność do ludzi, wdzięczność do życia, wdzięczność do sytuacji, które nas spotykają, wdzięczność do wszechświata, wdzięczność za, za nasze życie. Bądźmy wdzięczni, ee, ponieważ w życiu bywa przepięknie.
A nawet jak pada deszcz, to wiemy, że prędzej czy później wzejdzie słońce. Więc nie załamujmy się, bądźmy wdzięczni za naszą daną, tutejszą, teraźniejszą sytuację. To jest dobre. Bye!